Trwaj. Chwila obecna, trwaj wieczność. Niech uwodzi cię siła pożądania. Stan niezmienny to konieczność, by umknąć fazie przemijania. Chwila obecna, oczaruj mnie cząstkami ziemskiego trwania. W pamięci szczęścia okruch tchnie, przywołując cudne chwile zakochania. Patrząc na świat, którego już nie ma, przywołuję w pamięci te radosne chwile. Byłeś serca biciem, noszę wspomnienia, zwłaszcza te, dzięki którym czułam motyle. Właśnie do tych chwil najbardziej tęsknię, wieczorem, kiedy do snu zamykam oczy. Widzę wtedy ciebie i serce znów mięknie, bo wiem, że już nikt mnie aż tak nie zauroczy.